Cześć, to kolejna rozmowa z serii projektowej Słyszeć Śląsk, która jest realizowana w ramach funduszu Teens for Greens Unii Europejskiej. Dzisiaj, jak zwykle, siedzę w studiu z Igorem, Zuzią i Magdą i porozmawiamy sobie troszkę o regionalizmie. W zasadzie chciałabym się skupić na śląskim regionalizmie, ale jeżeli macie jakieś inne małe ojczyzny, to też jestem otwarta na, na wasze historie. No i pierwsze takie pytanie wprowadzające, czym w ogóle jest dla was lokalny patriotyzm? Czy wiąże się z, z czymś małym, jak dzielnica, miasto, czy raczej region?
No to dla mnie na pewno lokalnym e, patriotyzmem jest e, mój region. Jestem Ślązaczką i uważam, że właśnie wspieranie choćby naszych, Śląsk, nasz, naszych śląskich producentów, produkty śląskie jest bardzo ważne. Tak samo uwielbiam śląską kulturę pod względem e, naszej jakby naszych mitów, albo takich zabobonów tak zwanych, albo tak naprawdę naszych pięknych strojów śląskich, no, które są wręcz, no, zapierają, zabierają dech w piersi.
Czy macie podobnie?
Dla mnie to też oczywiście region, ale ja też patrzę w takiej kategorii, że to też jest miejsce bardziej, w którym żyję, ale takie bliższe, jak na przykład miasto, które bacznie obserwuję i patrzę na zmiany, ale też jakby dzielnica, w której na przykład żyję. Tutaj mogę się pochwalić, że na Tysiącleciu, które jest takim bardzo dobrym miejscem do życia. Jest też Park Śląski, którego tutaj <laughs> mamy na obrazie. Niestety nie, nie będzie go widać w podcaście. Ale myślę, że Śląsk jako ten region jest takim bardzo regionem dla wielu nieodkrytym, ale bardzo niezwykle ciekawym, ponieważ jego historia była bardzo różnorodna, związana z dwoma narodami, nawet trzema. Też poprzemysłowość tego regionu sprawiła, że to jest naprawdę bogate kulturo-, kulturowo miejsce i też bardzo wyjątkowe na mapie Polski. I naprawdę warto wspierać jakby wszelką działalność śląską na rzecz naszego regionu, ale jeśli wracając do miasta, to bardzo Katowice są też bardzo ciekawym miastem, gdzie obserwowanie w nim zmian, jakby życie też w mieście jest też bardzo ciekawe. Na przykład życie takie, nie wiem, w różnych knajpach i tak dalej, jakby kwestia miejskości, tutaj Urbanizacja, jakby nowe osiedla, które są, jak się miasto rozwija, to jest też mega ważne.
Żebyście mieli, słuchacze nasi, pełny obraz sytuacji, to Igor ma na sobie bluzę ze spodkiem i przed chwilą Zuzia ją demonstrowała. <laughs> Także myślę, że tutaj też możemy pochwalić, że rzeczywiście ta promocja Śląska jest wszędzie i cały czas.
Tak, tutaj właśnie można wspomnieć o geszefcie, o sklepie i różnych też inicjatywach, których jest wiele.
Ja też co do małej ojczyzny mogę dodać tak, że na przykład jestem z innego miasta niż chodzę do szkoły, bo mówimy tutaj o Tychach i Katowicach, także miasta względnie blisko siebie, aczkolwiek spowodowało to, że gdy tak już drugi rok dojeżdżam do innego miasta codziennie, to człowiek zaczął bardzo na co dzień doceniać tą swoją małą ojczyznę, ale może być ona jakby traktowana w różnych miastach, bo i u siebie w mieście rodzinnym bardzo doceniam to, że jestem aktualnie w tym mieście i bardziej się tak docenia, że nie ma takiego zgiełku większego miasta, chociaż nie jest to też małe miasto, ale tak się zwraca również na małe detale, na które wcześniej się nie zwraca uwagi, na jakieś budowle i tak dalej. Aczkolwiek w Katowicach również jak jestem, to zwracam rzeczy, jakby uwagę na takie rzeczy, które u mnie w Tychach się nie zwraca uwagi. I też lubię bardzo znajomym opowiadać, jak tu jest w Katowicach i rzeczywiście to jest tak, że po prostu wtedy ma się takie swoje dwie małe ojczyzny i bardzo się docenia takie rzeczy, których się nie docenia, gdy się gdzieś tam w jednym miejscu żyje. Także ogólnie ten, ten Śląsk cały się po prostu składa na taką naszą ojczyznę.
Okej, no jesteśmy na chwilę przed wyborami samorządowymi, bo w Polsce zawsze są jakieś wybory, które się zbliżają. I stąd moje pytanie, czy wy w ogóle, jakby mówiąc kolokwialnie, ogarniacie w politykę samorządową? Czy jest to dla was ważne, kto zasiada w Radzie Miasta? Czy, czy wiecie, do którego radnego się zwrócić, jeżeli potrzebujecie jakiejś tam pomocy i tak dalej?
Myślę, że ta kwestia jest... Yy, hmm, to w zależności od yy, o kim yy, mówimy, ale myślę, że tutaj na przykład są, myślę, że dwa różne typy ludzi. Tacy, którzy na przykład wiedzą, gdzie się mają zwrócić, ale tacy też nie. Przez to, że myślę, że ludzie się mniej interesują jakby polityką samorządową, że to jest, jakby jest swoje miasto, ktoś sobie w nim żyje, ale nie zwraca uwagi na to, bo jakoś tak gorzej jest poinformowany na przykład na temat działalności samorządu. Ale myślę, że jakby taka informacja, gdzie można znaleźć na przykład dostęp do jakichś tam naszych radnych katowickich, tutaj do Rady Miasta jest powszechny i też ludzie mogą się angażować, bo też mamy coś takiego jak Rada Osiedla i wiem, że ludzie przez to też się w to angażują i działają.
Okej, no to tak wracając na tą płaszczyznę kulturowo-społeczną, wspomnieliście chociażby o Geszefcie, w którym nawet ostatnio byłam, bo była Barbórka, więc musiałam kupić prezent mojemu tacie. To jest najlepsze miejsce, w Gryfnie w zasadzie byłam, bo Geszeft już niestety w Katowicach nie funkcjonuje.
E, no to powiedzcie mi, czy waszym zdaniem regionalizm jest modny? No bo wszędzie są teraz koszulki z, z napisami, nadrukami i tak dalej. I czy to jest okej, że jest modny? Bo już widzę, że Zuza się wyrywa do odpowiedzi.
E, uważam, że nie jest to do końca poprawne, ze względu na to, że jesteśmy z tego regionu, ale dopiero w ostatnich paru latach zaczęliśmy doceniać, skąd jesteśmy i zauważyłam, że to doceniają osoby, które no nawet nie znają historii swojego regionu i bardzo mnie to kłuje właśnie, że ten regionalizm jest modny, bo tak jak już wiemy, moda przemija i jeżeli jesteśmy, mieszkamy w regionie, wychowywaliśmy się tutaj albo tutaj przyjechaliśmy z różnych powodów, uważam, że powinniśmy się dowiedzieć najpierw o historii tego regionu, a później dopiero stwierdzić, czy nam się coś podoba, albo nam się nie podoba. Identycznie jest z tańcem ludowym. W ostatnich paru, myślę, miesiącach taniec ludowy bardzo nabrał nową barwę przez film Chłopów. Uważam, że ma to swoje ogromne plusy, bo na pewno taniec ludowy, właśnie choćby mój zespół, jest bardziej rozpoznawalny, jest po prostu większy tak zwany hype na niego.
To teraz się jeszcze pochwal nazwą tego zespołu, żeby wszyscy wiedzieli, o, o co chodzi.
A, jestem w tysiąclatkach właśnie z tysiąclecia, więc bardzo polecam. E, I tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś faktycznie jest zafascynowany tą kulturą, nie tylko śląską, bo trzeba pamiętać, że każdy region ma swoją kulturę, każdy region ma swój taniec i jest to wspaniałe, ale musimy najpierw to zgłębić, żeby stwierdzić, czy nam się coś podoba, czy nam się to nie podoba, bo no tak jak wspomniałam, moda przemija i nie jest to właśnie okej, jeśli się mówi, że regionalizm jest modny, więc kupię sobie koszulkę z napisem I love Katowice.
Tylko że wiesz, jakby ja tutaj wejdę w lekką polemikę, to jeszcze nie jest do końca regionalizm, nie? A z drugiej strony, kiedy byłam w liceum, pierwszy raz sięgnęłam po książkę Szczepana Twardocha, która była napisana po śląsku i był to Drach. I tak naprawdę na fali tej, powiedzmy, mody ja zbudowałam całą swoją tożsamość śląską, którą odkryłam na nowo. I myślę sobie, że gdybym nie sięgnęła po tą książkę nigdy, mój mindset teraz wyglądałby zupełnie inaczej i nie mówiłabym z taką otwartością, że jestem Ślązaczką, nie mówiłabym po śląsku, a mówię i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc czasami ta moda chyba może się przekuć w coś wartościowego i w budowanie tożsamości śląskiej wśród młodych ludzi, co nie jest takie łatwe.
Uważam, że sięganiem po książki właśnie, gdzie jest napisana cała historia, albo choćby właśnie w gwarze śląskiej jest, jest czymś dobrym. Ja tutaj bardziej wspom...
Języku, przepraszam, ale jestem purystką pod tym względem, więc w języku śląskim.
Dobrze, to w języku śląskim, bardzo przepraszam za urażenie, ale uważam, że właśnie czytanie właśnie takich książek, czytanie właśnie artykułów o albo o Katowicach, albo o całym Śląsku jest czymś dobrym. Bardziej mi chodzi właśnie o sprzedawanie tego. Chodzi mi bardziej o zyskiwaniu na produktach związanych ze Śląskiem pod względem takich bardziej t-shirtowych, bluzowych. Niekoniecznie mówię właśnie o produktach właśnie typu jedzeniowych od nas- naszych śląskich producentów. To jest dobre. Bardziej mi chodzi o obecny hype właśnie na rzeczy ludowe. Może tak to bardziej uznam, na rzeczy ludowe, bo jest to modne. Chyba bardziej o taką modę mi chodziło.
Okej, no dobra, no jak to wyjaśniłeś, to nawet się z tobą zgodzę, bo rzeczywiście nie zawsze za tym idzie chęć poznania regionu, czasami to jest po prostu element ubioru i wtedy może to nie do końca jest okej, albo jeszcze gorzej element komizmu, tak, no bo nie wiem, czy wiecie, wiadomo, że jak w polskich kabaretach ktoś ma być zabawny, to mówi po śląsku. I to jest uwłaczające dla całej kultury śląskiej, nie? Igor się zgłaszał, więc przekazuję głos.
Wartością bardzo cenną jest znanie swojej historii swojego, yy, swojego regionu, yy, ale nie każdy jakby to robi o tym i myśli, jak w jakim żyje w swoim otoczeniu, takim bliższym lub dalszym. Yy, więc myślę, że to ta moda pozwala nam yy, pozwala nam i jakby naprowadzać ludzi na różne rzeczy i nie jest tylko taką wartością, no wiadomo, żyjemy w kapitalizmie i wszystko musi się sprzedać, ale jak są mody, które pro- propagują coś dobrego, yy, mogą zrobić coś dobrego.
No, no trochę tak samo jak rozmawialiśmy o klimacie, nie? Że w pewnym momencie Magda chyba to zauważyła, że dbanie o klimat stało się modne i to przyniosło takie długofalowe zmiany na lepsze. No dobra, no ale to jak manifestujecie swoje przywiązanie do, do Śląska? Już wiemy, że Zuza tańczy w zespole, ale zapewne nie tylko w śląskich strojach. Czy macie jakieś takie sposoby manifestacji swojego regionalizmu?
Na pewno ja uwielbiam szerzyć śląską historię. Uwielbiam mówić to, że choćby patrząc na Katowice możemy zobaczyć architekturę, która jest związana z tym, że Śląsk nie zawsze był polski. I to będę powtarzała, bo Śląsk był czeski, był też niemiecki, dlatego uważam, że to jest bardzo ważne w naszym regionie. Sama historia naszego regionu, która jest bardzo długa, bardzo kręta i droga Śląska, żeby być Śląskiem polskim, była kręta, była trudna do przejścia i bardzo mnie cieszy to, że polskie miasta, głównie na właśnie te na Śląsku, pokazują to, że Śląsk przeszedł dużo, ale jest polski i cieszymy się z tego, że właśnie Śląsk jest polski. Choćby pomniki albo właśnie muzea bardzo dużo o tym mówią.
Okej, czy ktoś coś jeszcze chce dodać w tym temacie już tak na koniec?
Śląsk jest polski, ale też jest śląski, chciałem powiedzieć, że tutaj oprócz tej jakby, że mamy Czechów, Niemców i Polaków, też mamy Ślązaków.
Co jest ważne dla, że to też jest, tutaj mamy działalność i ruchu, że to też jest inny naród i jakby walki o tą tożsamość.
Tak, zgadza się. Za chwilę będziecie, nie wiem, czy już deklarowaliście się w spisie powszechnym, ale za chwilę będziecie mogli i, i będziecie mieli możliwość zadeklarowania tego, czy jesteście członkami, członkiniami Narodu Śląskiego, czy też nie. I członków Narodu Śląskiego jest już teraz coraz więcej.
Ja też zawsze podróżując po Polsce, czy to ze znajomymi, którzy nie są ze Śląska, czy też ze znajomymi ze Śląska, ale w jakichś innych regionach, gdzie rozmawiamy z ludźmi, którzy właśnie nie są ze Śląska i, i nigdy tutaj nie byli i tak dalej, to często napominamy właśnie, że jesteśmy z Katowic, z okolic Katowic i zawsze wywiązuje się taka jakaś dyskusja, rozmowa. Czasem wiadomo, są to żarty, myślę, że wiele razy słyszane o węglu tutaj, ale czasem też to jest taka dyskusja właśnie, że o ja kojarzę Katowice, ja kojarzę coś tam, albo też, że ktoś za młodości tutaj miał dziadka, miał wujka. I jest to takie właśnie też fajne czasem po prostu napominanie w konwersacjach, skąd się jest, właśnie takie przyznawanie się do tego, mimo że gdzieś się jest w jakimś innym miejscu w Polsce i to jest, to jest też takie po prostu właśnie wracanie wspom- wspomnieniami, że nawet jak się jest na jakimś wyjeździe, to się pamięta, skąd jest i też właśnie porównywanie jakiejś tam architektury do naszej architektury śląskiej. Ogólnie takie myślenie i właśnie jakby bycie dumnym z tego, że jest się ze Śląska.
To jest piękne podsumowanie, <laughs> także myślę, że na tym zakończymy. Dziękujemy serdecznie za, za waszą uwagę, uwagę naszych słuchaczy. I co? No i słyszymy się w następnych rozmowach w ramach projektu Słyszeć Śląsk.